Staj, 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 staj. Golem, to... to...
Poka Kinia, poka Kinia pokazać ci magię?
No.
Chce, chce, lub, lubi, lubisz Digla?
No.
O, dawaj!
Nie! Jeszcze żyję!
Masz Digla! Tu, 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 tu leży Digla.
Dziękuję. Dziękuję.
Mój brzuch!
Nie ma sprawy.
Mój brzuch! Kurwa!
My już wiedzieliśmy, że ten mecz jest przegrany do ciebie.
Wiecie, że oni już weszli z B?
Dziękuję. Chłop mi no scope'a wyjebał, kurwa, z A W P.
Piu, piu, piu. Piu, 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 motherfucker.
Uuu, jak go kurwa podniosło, aż usiadł kurwa na tym.
Piu.